Boże, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj opiszę Wam yerba mate pod nazwą Yacuy Açai Guarana, kupioną w sklepie Dobre Ziele. Zatem zaczynamy odcinek. Na początek oczywiście zapach tejże yerby w formie terery. Jest to yerba, która moim zdaniem bardzo mocno w zapachu przypomina Mate Green. Jest to zapach taki dosyć delikatny, zapach pokrzywy. Również i tutaj w tym przypadku wyczuwalny jest anyż, co daje powiedzmy takiego egzotycznego sznytu. Zapach jest moim zdaniem bardzo ładny, bardzo przyjemny. O, tutaj psy właśnie szczekają na potwierdzenie tego, co mówię. E, nie wiem, czy słychać. E, moi drodzy, także tak to tutaj wygląda. Jeśli chodzi o cenę tej, tej yerby, to jest to trzydzieści sześć złotych za pół kilograma. Jest to, uważam, cena dosyć wysoka, ale za moim zdaniem naprawdę dobrej jakości susz, który oczywiście później Wam dokładnie pokażę i omówię. I y, chciałbym Wam y, teraz powiedzieć, jaki jest skład tejże właśnie yerby i troszkę niektóre rzeczy w tymże składzie omówić. Otóż mamy tam oczywiście yerba mate, anyż. Anyż y, działa dobrze na żołądek, na układ pokarmowy, y, też jest y, dobrym odkażaczem, dobrze odkaża. Mamy też guaranę w proszku. Wiemy, że guarana w proszku, no w tym przypadku jak dodamy właśnie guarany do jogurtu, prawda, do innych rzeczy, to guarana ma to działanie takie pobudzające, bym powiedział, jeśli o to chodzi, i ma właśnie bardzo dużo kofeiny w sobie. Z kolei tutaj więcej powiem o jagodach acai albo też jagodach açai, w zależności od tego, jak tutaj to czytamy, czy w języku hiszpańskim, czy w języku portugalskim, czy w języku portugalskim brazylijskim, ponieważ w języku portugalskim w odmianie brazylijskiej czytamy jagody açai. Natomiast w innych pozostałych jagody acai, tak jak patrzyłem w Yandexie. Moi drodzy, zatem, yy, ponieważ jest to brazylijskie yerba, to jagody açai, yy, moi drodzy, pochodzą z brazylijskich lasów amazońskich, są to ciemnofioletowe yy, jagody. One są jednopestkowe, wyglądem przypominają one borówkę amerykańską. Naukowcy nazywają ją tak zwaną no, super jagodą, jest to tak zwany superfood, czyli taka żywność, która daje nam bardzo dużo plusów odżywczych.
Co jeszcze dalej możemy powiedzieć, to to, że w swoim składzie posiada ona nienasycone kwasy tłuszczowe, kwas oleinowy aż pięćdziesiąt sześć procent w tym przypadku, wapń, żelazo, witaminę C, witaminę A, beta-karoten, błonnik pokarmowy. Ponadto też tenże błonnik pokarmowy daje długotrwałe uczucie sytości, ma silne właściwości przeciwutleniające, też owoce jagody açai spowalniają działanie komórek rakowych. Co jeszcze? Znajdujące się tam flawony, flawonoidy oraz izoflawonidy hamują bądź niszczą rozwój bakterii i wirusów. Açai może też stanowić jeden z elementów profilaktyki chorób układu krwionośnego i tak regulują one, moi drodzy, nadciśnienie tętnicze, obniżają, yy, słuchajcie, tak zwany zły cholesterol L D L, wzmacniają ściany yy, naczyń krwionośnych oraz mięsień sercowy, regulują poziom glukozy we krwi. Yy, co jeszcze, yy, moi drodzy, yy, też yy, tutaj luteina w tym przypadku w tychże jagodach wzmacnia wzrok, a zatem tak pokrótce regulują masę ciała, poprawiają wydolność organizmu, zwiększają zdolności koncentracji, wzmacniają odporność, spowalniają starzenie organizmu, co jeszcze hamują tutaj postęp stresu oksydacyjnego, obniżają poziom cholesterolu L D L we krwi, wzmacniają układ krążenia. Tutaj działają dobrze profilaktycznie na miażdżycę. Ponadto też oprócz właśnie tychże jagód mamy także hibiskus, miętę i stewię. Przypominam, że stevia jest to roślina, która jest trzysta razy słodsza od cukru, a z tego co wiem nie podwyższa indeksu glikemicznego. Także tak to wygląda. Tutaj generalnie rzecz biorąc mamy właśnie bardzo dużo tych różnych właśnie ziół, które bardzo fajnie wzmacniają nasz organizm, pomagają nam, prawda, tutaj w zdrowiu. Natomiast co warto podkreślenia, to to, że sama firma Yacuy założona w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku z siedzibą w Canoinhas w stanie Santa Catarina. Oddział mają w stanie Parana w miejscowości Cruz Machado. Mają, słuchajcie, własne tereny zielone w stanie Parana. Tutaj jest to teren zwany lasem deszczowym, ale bardzo mocno tutaj biorą pod uwagę ten, pod uwagę proekologiczność, proprzyrodniczość, mocno stawiają na ekologię, nie stosują pestycydów, grzybobójców i herbicydów, prawda, jeśli o to tutaj chodzi. Także generalnie rzecz biorąc, jest to yerba, która jest bardzo proekologiczna, co moim zdaniem jest dużym plusem.
I teraz, moi drodzy, jak wygląda opakowanie. Opakowanie wygląda w ten sposób, prawda? Mamy tutaj jagody açai narysowane. Tak bardzo ładnie to wszystko wygląda, bardzo ładny zielony kolor. Kolor, który powiedzmy też fajnie wzrok tutaj przyciąga. Jednocześnie jest bardzo łagodny. Do tego mamy bardzo fajny sposób zrobienia tego tutaj tej, tejże właśnie yerby na różne sposoby, jako właśnie matę, jako tutaj na zimno, prawda, różne tutaj style. Bardzo ładnie to, moi drodzy, wygląda. Mamy napisane, że jest to naturalne, że jest to bezdymna yerba, unsmoked, prawda, czyli niedymiona. Mamy with natural fruit, też, że są naturalne te owoce. Bardzo fajnie to wygląda. Tu mamy narysowane jakie to owoce, prawda. Erba mate, tutaj, czyli to właśnie yerba, anyż, hibiskus, mań czy mięta, açai i tak dalej. I teraz wam powiem jedną rzecz, bo to mnie strasznie zirytowało, nie ukrywam. To to, że, moi drodzy, to nie jest wina w tym przypadku, yy, moi kochani yy, twórcy yy, Yacuya, tak, tylko wina tych, co przylepiają to, te tutaj rzeczy, prawda, yy, że jest to przylepione na taki klej, że tego się odkleić nie da i ciężko jest to odkleić, a chciałbym wam pokazać tutaj właśnie, że tu jest na przykład opis jagód açai, prawda, dokładny. Chciałem sobie to też przeczytać, wziąć w Yandexa. Nie mogę tego zrobić, ponieważ jest to zbyt mocno przyklejone. Nie wiem, po co oni to robią, chyba na złość człowiekowi, tak mówiąc szczerze. Tak, także ogromny minus za to, że to jest przyklejone mocno, tak? Ale minus dla firmy, która to robi, a nie, moi drodzy, dla Yacuya. Yy, także tutaj tylko powiem to. Za klej. Zbyt mocny klej. Yy, w środku mamy też, yy, moi drodzy, taką yy, właśnie taki element, tak. Yy, to jest vacuum, bardzo fajnie wyglądające, tak. Także to pozwala na zachowanie zieloności, zielonego koloru, yy, prawda, tejże yy, tutaj yy, tejże yerby, koloru zielonego, pięknego koloru suszu. No i teraz właśnie jak wygląda susz. Susz wygląda, moi drodzy, w ten sposób. Troszkę się nad nim pochylę, dlatego że zobaczcie, tu mamy całe kawały, całe duże kawałki anyżu. O, zobaczcie, prawda? Tak to wygląda, duży kawał właśnie anyżu. Takie coś tutaj.
Bardzo ładny zielony kolor. Naprawdę pięknie to wygląda. Ładne cięcie patyczków, listków. Naprawdę jest to moim zdaniem super. E, Także duży plus za susz. Teraz oczywiście e, tutaj smak tejże yerby w formie terere. Przypomina to moim zdaniem bardzo dobre Mate Green. Ten smak y, czuć wyraźnie anyż w tym. Bardzo fajne to jest. Y, też taką, bym powiedział, pokrzywowość, świeżość liścia. Y, taki, bym powiedział, bardzo świeży smak. Y, <clears throat> taki ziołowy, ale bardzo, bym powiedział, przyjemny. Y, tutaj co jeszcze mogę powiedzieć, to to, że ten anyż daje takiej egzotyczności w tym wszystkim. I teraz do czego ta yerba, czyli w tym przypadku właśnie Yacuy Açai Guarana w kuchni. Otóż moim zdaniem ta yerba świetnie nadaje się do diety paleo, czyli diety opartej na chudym mięsie, na owocach typu borówka, jeżyny jakieś, prawda, takich niewielkich owocach jagodowych bym powiedział, do tego jeszcze do orzechów, do tego typu rzeczy tutaj się świetnie moim zdaniem nadaje. Do miodu na przykład by fajnie ta yerba pasowała. W obu formach uważam tutaj, czyli na ciepło i na zimno. Do powiedzmy na przykład jak są takie też batony czasami właśnie złożone z orzechów, prawda, z różnych tam zbóż i tak dalej, też to się fajnie by do tego nadawało. Bardzo dobra naprawdę yerba. I teraz ocena szkolna. No w ocenie szkolnej szóstka, dlatego że jest to moim zdaniem yerba wybitna, przede wszystkim za susz, za wygląd też, opakowanie i wszystkiego, ale także właśnie za smak. Smak jest bardzo dobry, bym powiedział genialny wprost i naprawdę bardzo tą yerbę polecam. Dziękuję Wam bardzo. Szczęść Boże, trzymajcie się, pijcie dobrą yerbę. Ta Yacuy tym razem zrobił naprawdę dobrą robotę. Dziękuję Wam bardzo. Marcin Wisiarski, dobra yerba w formie terere.